Wskazać nam ten dom dziecka, albo my wskażemy ten dom dziecka. Rafał będzie śpiewał, ja będę mówił wiersze. Nie wiem, co będzie mówił Meller, ale zrobimy kilkugodzinny, piękny program artystyczny. Wy wybieracie, państwo wybieracie dom dziecka, który chcecie wylicytować i który chcecie, aby wziął w tym udział. Jak już ciebie wywołałem, Rafał, no to Rzeczy od Serca, czyli ambasador Rzeczy od Serca, bo to jesteś także w tej kolejnej, w kolejnej możliwości wspierania orkiestry, za to też bardzo, bardzo dziękujemy. Oddaję ci głos.
Dziękuję Ci, Jurku, pięknie za te słowa. Proszę Państwa, ja tylko chciałem powiedzieć tyle, że biorę udział w Orkiestrze Świątecznej Pomocy od początku, czyli od 22 lat, czy 23. Mam dwóch synów, którzy korzystali z aparatury, która była zakupiona dzięki Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Tęcza daje nadzieję, ale myślę, że ta tęcza przede wszystkim i Orkiestra Świątecznej Pomocy daje nam nie tylko nadzieję na coś tam, ale daje nam konkretną radość. Każdemu z nas, myślę, że każdy, kto tu jest na sali, czy z naszych bliskich, doznał, myślę, takiej prawdziwej, autentycznej radości z tego, że w drugą niedzielę zawsze, tak, w drugą niedzielę stycznia wszyscy razem robimy coś wielkiego. Przynosimy grosik mniejszy, większy, ktoś ma mniejsze lub większe jakieś środki do tego, żeby być razem. I to jest naprawdę coś pięknego i pielęgnujmy to i tyle tylko chciałem powiedzieć.